Opady śniegu, ujemna temperatura, niewielu turystów na stokach. Bardzo dobre warunki do szusowania. Dolnośląskie ośrodki narciarskie zapraszają narciarzy i snowboardzistów. Choć wiosna coraz bliżej, absolutnie nie widać tego w naszych zimowych kurortach. Wiadomości dla narciarzy rozpoczynamy od stref w Interpolu. Na początek jesteśmy w Karpaczu. Tu na stokach od pięćdziesięciu pięciu do stu trzydziestu centymetrów śniegu. Pracują wszystkie nartostrady. Na górze znajduje się szkółka dla początkujących narciarzy i snowboardzistów, a także dla tych, którzy chcą udoskonalać swoje umiejętności. Zachmurzenie duże, pada śnieg, na termometrach od minus ośmiu do minus pięciu stopni Celsjusza. Podobne temperatury w Zieleńcu, gdzie zlokalizowany jest drugi ośrodek należący do Winterpolu. Na termometrach od minus dziesięciu do minus czterech kresek. Warunki do uprawiania sportów zimowych bardzo dobre. Na wyratrakowanych i ubitych zboczach leży od pięćdziesięciu pięciu do stu czterdziestu centymetrów śniegu. Praktycznie wszystkie trasy w Zieleńcu są czynne. Najbliższej doby będzie tam przelotnie padać śnieg.
Sponsorem programu była stacja narciarska Winterpol Karpacz Zieleniec.